Ciao a tutti, słuchajcie, dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotować, spójrzcie, klasyczną piadinę romagnolą. Przysmak Włochów, szczególnie na kolację. No dobrze. Przede wszystkim trzeba podgrzać dobrze patelnię na sucho. W międzyczasie, tutaj Auris pokaż, przygotowujemy nasze piadinę i absolutne minimum, jeśli chodzi o składniki, czyli oczywiście prosciutto crudo, rucola i to już mam tu, przygotujemy sobie mozzarellę. Bierzemy piadinkę, wrzucamy na rozgrzany, roz, rozgrzaną patelnię i podgrzewamy pierwszą stronę piadiny. To zajmie dosłownie chwilkę. W międzyczasie przygotujmy sobie pierwszy kawałek szyneczki. Dobrze, przerzucamy na drugą stronę. Podgrzewamy i tu już możemy na tą stronę rozgrzaną dawać składniki. Dajemy na jedną część, powiedzmy na górną. Zobaczcie, kładziemy na jedną stronę w ten sposób. Trochę rukolki i zawijamy o, w ten oto sposób. O i zobaczcie. I za chwilkę pierwsza piadina jest gotowa. Bardzo szybkie danie. Zobaczcie, już przerzućmy, bo tutaj o, pięknie się, nie dosyć, że się trochę przypieka, to ona w tym momencie też tak sztywnieje, taka chrupka się robi. Dzięki temu mamy właśnie, otrzymujemy klasyczną piadinę. Zobaczcie, jeszcze pół minutki i będzie gotowe. Dobrze, żeby na talerzu, my akurat dzisiaj nie mamy, ale żeby było trochę włoskiej oliwy, ponieważ fajnie jest sobie tą piadinę moczyć w oliwie. I zobaczcie, pierwsza piadina jest gotowa. Voilà! Maestro Daniele! I smacznego. Buon appetito. Ciao ragazzi.
Italomondo, la migliore scuola del mondo.